Michu, somsiadymicha, długo mnie to nie, nie było, no ale zobaczymy. Chciałem Wam rozpisać w tekście działanie trackera, bo tracker jest jakby kluczowy przy handlowaniu i też przy, głównie przy flipach, natomiast jest tego tyle, jest tak dużo pytań, że po prostu zrobimy to na żywym organizmie. Czyli tak, pakujemy się na Futbina, wiadomo, Tools, Tracker, pyk. No i tu jesteśmy akurat na, mo- na moim koncie, co prawda no dawno się nie bawiłem w flipowanie, bo mi się po prostu nie chce już od dłuższego czasu, no ale wkrótce to się pojawi. Natomiast zostawiłem to, żeby Wam pokazać parę głównych rzeczy, które ten tracker ma. Czyli tak, tutaj lewa górna strona mamy ostatnie aukcje. No i tu sobie leci, lecimy. Nie, nie, nie będę tego prze, prze, przerzucał, bo to jest bez sensu. Natomiast tak, za ile wystawione, za ile poszedł, jak, jak jest podatek i e, no ile ktoś za to za, zarobił, tak? Natomiast zobaczcie sobie, że gdzieś tu to powinno się złapać. O, na przykład tutaj. Listowany za sto sześć, poszedł za siedemdziesiąt dwa i pół. Jakim cudem? No takim cudem, że generalnie poszedł na otwartej aukcji, na, na OpenBidzie, a nie za kup teraz. Tak samo tutaj siedemdziesiąt cztery i pół, a był za sto pięćdziesiąt. Czyli tak, tu mamy jedną rzecz, czyli po ile faktycznie akurat w tym momencie Trezeguet schodził. I to jest ważna sprawa. Druga sprawa, na którą zawsze patrzę, to jest tutaj lowest bin. I to jest też tak, że jakby no on teoretycznie pokazuje, jaka jest obecnie najniższa cena na rynku na kup teraz. Natomiast trzeba wiedzieć, że to jest bardzo często niezgodne z tym, co jest faktycznie na rynku, bo niestety, ale mają opóźnienie i nie do końca ta cena zawsze się przekłada. Czasem jest niżej, czasem jest wyżej, natomiast ona daje nam pewne tam plus minus pojęcie na temat tego, jak ta karta wygląda obecnie cenowo na rynku. To, co dla mnie jest bardzo ważne, to jest tutaj. Tutaj ten wykres. To nam pokazuje ostatnie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwie godziny e, fluktuacje, czyli zmiany ceny, wiadomo, góra, dół, natomiast to są średnie. No one nigdy też nie pokażą w stu procentach, bo to jest jakby narzędzie, które daje nam pewien pogląd. Nie jest Tak naprawdę trafne, dokładne na sto procent, ale jak dla mnie od dwóch edycji nie wyobrażam sobie flipowania na jakichkolwiek grywalnych bez używania tego track trackera. Dlaczego ten wykres jest dla mnie kluczowy? No bo widzę, że mamy tak, tutaj mamy dołek, tu mamy odbicie, mamy znowu dołek. Tu mamy odbicie, ale to wygląda bardziej na jakąś anomalię, a tym bardziej piąta rano. Yy, tu mamy znowu góra, dół, góra, dół, góra, dół. Pierwszą rzeczą, którą robię, to jest patrzenie, czy dana karta, o tu ładnie sobie prac-, pracuje piresik, ma ten wykresik tak, czy, tu mam specjalnie zostawionego Diasa. Dias jest teoretycznie przez cały dzień płaski. Jeżeli jest płaski taki wykres, no to na dzień dobry już nam mówi, że no tutaj może być problemik z a, jakąkolwiek marginesem do, do zarobku. Więc tak, ten wykresik, jeszcze do niego wrócimy. Jak dla mnie bardzo ważna sprawa, tym bardziej, że on też pokazuje, w którym miejscu obecnie, załóżmy, tu jest sto osiemnaście, no to widzimy, że tu już było sto dziesięć, tu było dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dwa, sto jeden. No to już widzę, że jestem troszeczkę za wysoko, a najwyższe mamy sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści, no okej, no sto trzydzieści to jest fajnie, tylko że sto trzydzieści, czyli taks z tego jest sześć i pół, no to daje nam sto dwadzieścia cztery i pół, no to już tak, no spoko, da się to zrobić, ale no nie lubię kupować tutaj, wolę kupować tutaj albo tutaj. Dobrze, jeszcze do tego wrócimy. Portfolio, czyli to są akurat, no tutaj jest większość ikon, którymi się bawiłem gdzieś tam pod koniec poprzedniej edycji. Z tego praktycznie nie korzystam. Zresztą sobie teraz to już olejemy. Tu można dodać ulubionych. Ja z tego nie, nie korzystam, więc też nie będę się nad tym zagłębiał. I teraz mamy tą zakładkę. Top Movers. To, co się najbardziej w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin obni-, obniżyło albo urosło. I tak samo możemy, możemy to sobie popatrzeć w przeciągu ostatnich czterech godzin. No i teraz tak. Cyferek nawalone, wykresów nawalone. No i panie, jak tu zarobić? No to ja wam mówię tak. Wchodzę sobie na tracker. Jestem zalogowany. To jest jakby też kluczowe, ale robicie zwykłe konto na food, na Futbinie, żadne tam premium i tym podobne, bo to jakby no, nie jest to do niczego potrzebne. Jak już jesteście zalogowani, odpalcie sobie pierwsze co, to tą zakładkę Top Movers. Ja sobie od razu z bomby zmieniam na cztery godziny i patrzę.
Luis Hernandez, dobrze. osiemdziesiąt siedem. Teraz sobie zrobię tak. Ja go zakładam, że mogę mieć, natomiast nie chcę mi się na to teraz marnować czasu. Dodam sobie jego wersję osiemdziesiąt siedem po obecnej cenie. Tak? Ok, dobra. On mi się powinien pojawić na samym końcu. Dobrze, jest. Teoretycznie obecnie jest za osiemdziesiąt tysięcy. No i zobaczcie, jak tu pięknie, sto pięćdziesiąt i w ogóle, kurde, jaka okazja. No tak. Tylko ta zakład, ten wykres mi coś pokazuje, jakąś tam tendencję, ale ogólną. No i teraz tak, zszedł za siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, o, osiemdziesiąt dziewięć. I to jest kiedy? trzynastego. trzynastego września, pięć dni temu za tyle zszedł, więc jakby absolutnie ta karta w tym momencie mnie nie interesuje, bo ona po prostu nie zejdzie za taką cenę. I tak sobie jadę. Pierwsze co, to są właśnie te zakładki Top Movers. Ostatnie cztery godziny. Wiadomo, że tych nie ruszamy, no bo one po prostu pod-, podbiły, więc jest to bez sensu. Ale tutaj sobie sprawdzam, które karty przyjemnie się poruszyły. Ok, no co my tu mamy? Eee, no, niby osiemdziesiąt cztery i pół, sto pięćdziesiąt. No ale wiemy, że tych ikon w tym momencie, tych niższych wersji jest bardzo mało, więc to jest po prostu prze-, przekłamane. Większość ikon tu powinna być dosyć mocno jednak przekłamana w, obe-, w obecnym czasie, natomiast przy normalnie działającym rynku to jest pierwszy ruch, który robię. Jeżeli nie wiem, na jakich kartach handlować, czego szukać, to będzie pierwsze to, drugie będzie to i znowu przyjrzenie największych ruchów w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. A Mavi w ogóle fajnie sobie, bo się przygotowywałem trochę, to fajnie, fajnie to wyglą-, wyglądało. Gdzie zobaczcie, mm, obecnie jest osiemnaście. Teraz się cofniemy. O, jest za dwadzieścia trzy i pół sobie poszedł, za czternaście, dziesięć dwieście pięćdziesiąt, tu jest znowu dwadzieścia sześć. Widać jakby, no, karta sobie pracuje. Natomiast osiemnaście to nie jest cena, jakbym miał kombinować, to bym to brał na op-, na OpenBidzie gdzieś w okolicy minimalnej. E, więc tak, jak nie wiem czego szukać, to pierwsze co, to są właśnie specjalne na dzień dobry tutaj, z tej. Później, no bo jakby cztery godziny, no bo wiadomo, że to są te ostatnie ruchy. Tutaj jest dwadzieścia cztery, I jak te nowe rzeczy sobie przerzucę, to korzystam ze swojego portfolio. I teraz tak. Skąd wziąłem? No akurat przy ikonach, bo to jest jakby już pewien tam moment. Przy ikonach, no to było na tyle proste, że brałem te ikony bodajże do pięciuset tysięcy z jakimś tam małym odchyłem, bo tam był na pewno Dino Baby i tak, i tak dalej. No to są same ik-, ikonki, tak? Ale jeżeli jestem w trakcie, jesteśmy w normalnym cyklu, to ja sobie przeważnie robię tak. Pierwsze co, to wchodzę na popularnych. Filtruję sobie przez, gdzie tu jest teraz tych, Boże, tych kart nawalili w tym roku, panie. Jeszcze raz. Tu wchodzę sobie, robię All Specials. Gdzie tu jest to All Specials? Dobrze, All Specials. I już mi to daje jakieś pojęcie, tak? To są najbardziej popularne karty na Futbinie. Zwykle przekłada się na to, że to, co jest popularne, to albo poszedł leak, ale to przy innym temacie możemy to poruszyć, albo są po prostu te karty, na które ludzie patrzą, bo chcą nimi grać, tak? Zobaczymy sobie, co tam u kolegi Franka. Ok. Kolega Frank, pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, no to całkiem spoko. No dobrze, to teraz zobaczymy sobie tak. Znalazłem sobie taką kartę, bo był wysoko w popularnych. I robimy tak. Wracam sobie do trackera, add a new trade. Wpisujemy sobie pana. I teraz tak, ja sobie zawsze wpisuję po prostu tą cenę, która jest obecna niby, bo tak na, naprawdę nie do końca patrzę później na te kolorki, czy one mi się zmieniają na zielono, na czerwono. Kolorki mnie nie interesują. Interesują mnie wykresy i liczby. Dobrze, mamy go. Mamy go tutaj. No i pan jest całkiem przyjemny, nie? Bo tak generalnie, no tutaj ma pięćdziesiąt osiem, tutaj ma gdzieś czterdzieści siedem. Widać, że się waha, tu jest czterdzieści osiem cały czas, czterdzieści pięć sobie latał też. No między czterdzieści pięć, a tu nawet jest po trzydzieści dziewięć na OpenBidzie, tu jakieś było niskie listowanie o, szóst-, o szóstej czterdzieści dwa. Widać, że z tego da się, da się spokojnie coś wyciągnąć, bo nawet między, załóżmy, tym czterdzieści cztery siedemset pięćdziesiąt a czterdzieści dziewięć pięćset, no to już, już jest po poda-, po podatku całkiem przyjemnie, bo to mi pokrywa dziesięć procent, tak? Dodatkowo widzę, tutaj widzę, że o ile ok, Jakby no w tym momencie jesteśmy na pięćdziesięciu, czy jesteśmy lekko powyżej tej kreski i on chodził niżej, no ale chodził niżej kiedy? Przed siedemnastym, czyli wczoraj. Jeżeli mam przez cały dzień tak kształtujący się wykres, to mogę śmiało założyć, że on powinien jednak stąd z powrotem odbić. No tym bardziej jakby w obecnej sytuacji, gdzie nie ma promo, nie ma nowych kart, nie ma nowych team, team of the Week, tak? No i jak widzę sobie to, to odpalam sobie kompaniona. No, chciałbym sobie odpalić kompaniona, ale go no, już nie ma. I snajpię. Po czym wystawiam go wyżej. I to jest wszystko. Tak naprawdę cała filozofia. I generalnie później użytkowo wygląda to tak, że wjeżdżam, sprawdzam te top movers, jedne, drugie, pyk. Przechodzę tutaj i jadę po kolei każdą kartę. sto piętnaście, mm, no dobra, tu było sto dwadzieścia dziewięć, ok, dobra. Kolejny. Laudrup. dziewięćdziesiąt osiem, o, spoko, nie? Jakby dziewięćdziesiąt osiem, a tu było sto dwadzieścia. Szybkie rzucenie okiem, no dobra, sto piętnaście, sto dwadzieścia, ale słabo się sprzedaje. Pyk, nas, następny. Jeżeli coś jest wystawione, jakby tak, look jest tutaj na kształt wykresu. Ciekawe, czy znajdę coś, żeby wam pokazać. No nie. Zależałoby mi, żeby znaleźć kogoś, kto jest dużo... O, właśnie. Na przykład. Mamy Del, Del Piero, tak? No i on obecnie jest na rynku sto trzydzieści osiem. Jak widzimy, to jest wznoszące się. Ja z, z automatu, nie patrząc na resztę rzeczy, przeskakuję tą kartę. Bo widzę, że ona powinna być gdzieś w okolicach setki tutaj, żeby mnie to zainteresowało. I wiadomo, ten wykres nie jest dokładny. Co info, gdzie on to tu było? Tu. Też nie jest najprawdopodobniej w tym momencie aktualny, bo może być wystawiona jedna wersja niżej, ale chodzi o to, że to daje pierwszy pogląd. Jeżeli mam na tym trackerze, no jak widzicie, trochę tych kart tutaj jest jednak wrzuconych. To przejeżdżając to sobie parę razy dziennie, to może faktycznie, no parę kart opuszczę, tak? Ale działając na takim wachlarzu różnych kart, no to nie ma opcji, żeby tu za każdym takim przejazdem nie złapać iluś okazji, tak?
Łapiąc ileś okazji na różnych kartach, dzielimy ryzyko. Jak dzielimy ryzyko, to obniżamy możliwość potencjalnej wtopy, która wiemy, że na flipach jest zawsze, zawsze będzie i nic się z tym nie, nie zmieni. Od czasu do, do, do czasu trzeba popłynąć na bańkę, na, na, na dwie bańki, żeby później to od, od, odrobić oczywiście, ale generalnie jest to normalne. Także pamiętajcie, wjeżdżamy, Top Movers, portfolio, portfolio jak uzupełnić, są dwie opcje. Pierwsza to jest popularne, drugie Players, P G P. Tutaj też bym chciał mieć All Specials, bo jednak te złote w tym momencie mnie już nie interesują. A, pyk. Poszło. Mamy All Specials i to nam pokazuje po ilości rozegranych gier e, karty. Więc wiemy, że albo ludzie będą kupować popularne, no albo te, którymi gra, grają, tak? Bo albo chcą zmienić coś, bo patrzą, że o kurde, to mi, to mi się podoba i jakby jak klikają, sprawdzają tę kartę, to ona wskakuje w popularne. A jeżeli, no czasem jest tak, że wskakuje w popularne, bo jest link, że dostanie I F A kartę specjalną i tak dalej, albo dostanie linka. Albo drugie źródło, które ja też bardzo lubię, to jest P G P. Tylko że P G P w pewnym momencie, jak już przechodzimy na dalsze fazy gry, przestaje być aż tak ważne, bo no umówmy się, w tym momencie raczej Amavim albo Bambą yy, tym osiemdziesiąt sześć to raczej mało kto gra, nie? Znaczy pomijam fakt, że teraz już w ogóle raczej mało, mało kto gra, ale na samym początku myślę, że spokojnie gdzieś tam do toców to to P G P jest bardzo, bardzo ważne, tak? Później trzeba oczywiście brać poprawkę, właśnie, że, że to naj, najwyższe to nie do końca są już miar, miar, miarodajne, bo to jest po prostu skumulowana ilość gier od początku sezonu. Natomiast tak czy inaczej są to zawsze warte do sprawdzenia karty. Także mówię, P G P albo popularne. No, chyba że jesteście na Discordzie, to wtedy macie listę i macie z, z, dużo prościej, tak? No bo jakby no, klient płaci, klient wymaga, klient dostaje. No. I później, jak już macie to portfolio zbudowane, no to tak jak mówiłem, po kolei lecę, sprawdzam. O, Baggio sobie jest na dziewięćdziesiąt. O, tu ktoś grubo prze-, przelewał, sto pięćdziesiąt pięć. No, A może bym się zaraz zastanowił. sto dziesięć. No, jakiś to tam potencjał ma, ale raczej bliżej osiemdziesiąt. Także to jest dosyć krótki poradnik. Pierwszy po przerwie. Zobaczymy, jak zostanie przyjęty. I może byśmy coś jeszcze ponagrywali. Także tyle ode mnie i miłego czekania na kolejną edycję. Cześć.